Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będzie Tomb Raider. Pierwsze trzy części zremasterowane. To, co widzieliście na początku, tak, to są traktory należące do rolników, którzy protestują <clears throat> we Wrocławiu, ale nie tylko, bo również i na całym Dolnym Śląsku, jak i w różnych rejonach Polski. Ale nie o rolnikach i ich proteście będzie ten film, tylko właśnie o nikim innym jak samej Larze Croft, której chyba przedstawiać nikomu nie trzeba. No nie wydaje mi się, żeby istniał ktoś, kto nie będzie wiedział, albo chociaż przynajmniej słyszał, kim jest Lara Croft, albo nie słyszał o jakiejkolwiek części Tomb Raidera. No i co? No Tomb Raider to klasyk. No na PSX-a, 96 rok. Sam pamiętam, jak jeszcze się odbywały tak zwane giełdy elektroniczne w Polsce, gdzie piractwo, można powiedzieć, żyło własnym życiem. No i właśnie na jednej z takich giełd w mieście, z którego pochodzę, pierwszy raz widziałem Tomb Raidera w akcji, pierwszą część, która zrobiła na mnie niesamowite wrażenie. Zresztą wtedy każda gra robiła wrażenie, wiadomo, w tamtych latach, po przejściu w grafikę trójwymiarową z dwuwymiarowej, no to było coś. No i oczywiście 96 rok, pierwsza część, potem 97 druga, 98 trzecia i te Tomb Raidery się tam potem już, można powiedzieć, rozmnażały. Dużo części tego powychodziło, ale nie wszystkie były fajne, no chociażby Angel of Darkness bodajże była taka część, to była chyba przy okazji PlayStation 3 premiery bodajże i ona była całkowicie zrąbana. Tutaj mamy pierwsze trzy, które nie wiem, czy należą do najlepszych z całej serii. Na pewno jedynka to must have i klasyk. Niesamowity. Dużo wspomnień wróciło. Ale no i teraz mamy te trzy jakby części skompilowane no w jednej grze. Możemy dowolnie sobie startować z dowolnej części. Tutaj twórcy odświeżyli, można powiedzieć, dość konkretnie całą grę. Tak naprawdę główny tutaj to, za co się wzięli, no to jest oczywiście grafika. W grze możemy swobodnie przełączać się między tą grafiką ulepszoną a oryginałem. Jest zachowany oryginał, więc możemy też grać w tym, co było no już za chwilę, można powiedzieć, 30 lat temu. A Natomiast oczywiście no, używamy grafiki ulepszonej, tamta jest tylko dla chyba hardkorowców. I zmiany graficzne są niesamowite. To nie tylko jakby wyższa rozdzielczość tekstur, ale te tekstury są w ogóle przebudowane, są pododawane nowe obiekty trójwymiarowe w tych starych miejscówkach, które były. Sama Lara Croft oczywiście wygląda niesamowicie w porównaniu z pierwowzorem. Jest płynna 60-klatkowa animacja. Również w tej wersji oryginalnej tam klatkaż został też poprawiony, ale ma on tendencję do spadania, natomiast w trybie grafiki ulepszonej jest bardzo przyzwoicie. No, cutscenki pozostały koślawe i niemrawe, takie jak były, więc można powiedzieć, trzymają tutaj klimat dawnych już minionych czasów raczkowania grafiki trójwymiarowej. Natomiast w grze jest możliwość też, bo co było spieprzone w Tomb Raiderach zawsze, tych początkowych na pewno, to sterowanie. Mimo że gra bazuje na tym, żeby precyzyjnie gdzieś skakać, gra w ogóle była zawsze budowana na takich kwadratach, sześcianach i na tym się odbywało skakanie. Precyzyjne mierzenie po prostu każdego kroku, żeby gdzieś doskoczyć. Nie można było sobie pozwolić na w ogóle jakikolwiek błąd, bo kończyło się to katastrofą i Tomb Raider, te początkowe Tomb Raidery miały coś takiego jak tank control. Co to znaczy? No to jest takie, jak znamy takie sterowanie czołgiem, takie jak z pierwszego Residenta na przykład, gdzie postać obraca się o kąt pewien i prawy, lewy przycisk na krzyżaku, no to kierunek prawa, lewa strona, a góra zawsze wyznaczała pójście do przodu, więc a jeszcze dodatkowo praca kamery, która kasztaniła temat, powodowało to, że czasami postać, żeby ją ustawić i pobiegnąć tam, dokąd chcemy, to chwilę to zajmowało, więc to było takie strasznie monotonne i trzeba było naprawdę się do tego mocno przyzwyczaić. Tutaj możemy w sterowaniu na całe szczęście wybrać pomiędzy tym oryginalnym sterowaniem, tym klasycznym, a współczesnym. I przy współczesnym już można normalnie grać gałką lewą dowolny kąt wychylenia, no to postać biegnie w danym kierunku, a nie trzeba jej najpierw ustawić w danym kierunku, a potem dopiero dać do przodu, żeby ona tam się przemieściła. Super. No i prawa gałka odpowiada za sterowanie kamery, to jest już uwspółcześnione i to jest chwała Bogu, że tak jest. No więc ja sobie gram po kolei, od jedynki zaczynam, przypominam sobie wszystkie te, po tylu latach w zasadzie wszystkie te pomieszczenia. One oczywiście o niebo lepiej wyglądają, ale zachowują swój oryginalny wygląd, także to wszystko, co było, to jest. Plus jest to oczywiście wzmocnione mocno efektami graficznymi, obiektami 3D, ale również takimi duperelami, jak na przykład para lecąca z ust Lary, chociażby w pierwszym Tomb Raiderze, tam gdzie w Peru w zimie zaczynamy, no to widać, że ta para leci. Takie drobiazgi, takie smaczki, ale to wszystko ładnie się tutaj komponuje.
Fajne trzy części, naprawdę. Ja strasznie lubiłem Tomb Raidera. Mocno go ogrywałem, lubiłem grać godzinami, gdzieś tam szukać sekretów. Gra generalnie nie jest prosta. Ona nie jest prosta z tego względu, że no nie przebudowane zostały ten świat klocków, tych sześcianów, po których trzeba się poruszać. Skakanie z klocka na klocek pod innym kątem niż tylko tak na dobrą sprawę, no patrząc na wprost, w zasadzie niemożliwe. Nie możemy gdzieś po skosie sobie skoczyć, no bo po prostu się nie da, no bo tak jest gra skonstruowana, do tego się trzeba przyzwyczaić. To ktoś jak nie grał w pierwowzór nigdy i sięgnie po tą grę teraz, to ją zaraz wyłączy. Dlaczego? Dlatego, że ona jest przez to sterowanie, mimo że można dać tą wersję już uwspółcześnioną, która bardzo pomaga, zniechęci się, dlatego że gra jest bardzo, ale to bardzo trudna. Samo skakanie, czy jakieś akcje pod tytułem walka, strzelanie z pistoletów, no, robi się tam naprawdę gęsto i czasami ciężko. To taka kompilacja sentymentalna dla po prostu chyba takich ludzi jak ja, myślę, którzy w to grali już wieki temu i teraz z przyjemnością sobie do tego wrócę w ulepszonej grafice. Ja grając w tego Tomb Raidera odnowionego cieszę się z tego, że to jest. To 120 zł kosztowało, jak się ma abonament PlayStation Plus wykupiony, natomiast bez tego to chyba 134, 137 bodajże tam jest cena. Wersja cyfrowa oczywiście jest tylko do pobrania. Jakoś ta gra dużo nie zajmuje tam gigabajtów, więc <clears throat> nie ma co się przejmować. Fajny taki smaczek, ale to jest, mówię, to jest tylko i wyłącznie chyba dla tych, którzy już w to kiedyś grali i teraz sobie wracają, taką podróż sentymentalną wyruszają do tego, co było kiedyś, cieszyło, co bawiło. Ta pierwsza, można powiedzieć, konsola PlayStation, szaraczek, raczkująca grafika trójwymiarowa. To jest właśnie to dla kogoś, kto nie grał, dla młodszych jakichś odbiorców. Taki Tomb Raider jest niegrywalny. On absolutnie będzie nieakceptowalny i nikt to nie będzie po prostu grał. Odrzuci, powie, że to jest syf i tyle. A to jest naprawdę wykonane z kawał dobrej roboty. Szczerze polecam. Polecam każdemu, kto już ma trochę lat, grał w to kiedyś i teraz sobie do tego chętnie powróci. Dzięki za uwagę, tyle z mojej strony. I będziemy się słyszeć w jakimś kolejnym filmie. A jak komuś by się jeszcze chciało skomentować, to proszę bardzo. A jak ktoś nie chce, to wcale nie musi. Też będzie dobrze. Trzymajcie się i na razie.